Cześć! Tutaj Piotr Podskarbi z bloga Rozwojowiec. Jak osiągać więcej, trenując czy ucząc się danej umiejętności tyle samo czasu? Innymi słowy, jak przy tym samym wysiłku, predyspozycjach, czasie i zaangażowaniu robić większe i szybsze postępy w nabywaniu niemal dowolnej umiejętności? Jak to zwykle bywa na tak ciekawe pytania, krótkiej i szybkiej odpowiedzi, która byłaby jednocześnie pełna, nie ma. Bo cały proces nabywania umiejętności składa się z wielu elementów. Jeśli chcesz przyspieszyć tempo, z jakim to się dzieje, musisz przyjrzeć się każdemu z nich i odpowiednio o niego zadbać. W tej prezentacji przyjrzymy się na szybko jednemu z takich elementów, a mianowicie jak rozkładać ćwiczenia w ramach danego treningu. W sensie, gdy masz na przykład jedną godzinę na ćwiczenia, to lepiej ćwiczyć na przykład przez pół godziny jeden element, dajmy na to typ uderzenia w tenisie czy utwór na gitarze, a potem pół godziny drugi typ uderzenia czy drugi utwór? Czy może lepiej mieszać czynności i częściej je przeplatać? A może w ogóle całą godzinę uczyć się tylko jednej rzeczy? Testowało to wiele badań, ale w nie mocniej wgłębimy się już w pełnym kursie. Teraz, żebyś mógł już zacząć wykorzystywać jedno z ich kluczowych odkryć, przyjrzyjmy się temu badaniu. Uczestnikom w nim pokazano trzy wzorce ruchu ramienia. Oznaczmy je literami A, B i C. A to było na przykład poruszanie ręką dwa razy w bok, potem do góry i trzy razy w dół. Tak przykładowo, żeby pokazać Ci, na czym to mniej więcej polegało. Naukowcy mierzyli w nim, jak szybko i oczywiście poprawnie uczestnicy są w stanie wykonać każdy z tych trzech wyuczonych ruchów. Czyli uczestnicy otrzymali zadanie na opanowanie trzech stosunkowo prostych czynności i mierzono, jak sprawnie im to szło. Przy czym uczestników podzielono na dwie grupy. Pierwsza grupa ćwiczyła wszystkie trzy ruchy A, B i C w tak zwanym porządku blokowym. Oznaczało to, że wykonywali, wykonywali oni najpierw całą sesję nauki wzorca A, potem uczyli się wzorca B i na końcu wzorca C. Grupa druga również uczyła się ruchów, ale w tak zwanym porządku mieszanym, czyli naprzemiennie. Uczyli się najpierw wzorca A, ale krócej, przechodzili następnie do B i C, które również trenowali krócej, a potem znowu wracali do A i tak kilka razy. Treningi obu grup można zobrazować w ten sposób. Grupa pierwsza trenowała w sposób blokowy, czyli w kolejności A A A, B B B, C C C. Grupa druga trenowała w sposób mieszany, czyli w kolejności A B C, A B C, A B C. Łącznie obydwie grupy podczas nauki wykonały taką samą liczbę powtórzeń wzorców A, B i C, czyli każdy trenował dokładnie tyle samo. Różnica polegała tylko na tym, w jakim porządku wykonywano te ćwiczenia, czy blokowym, czy też mieszanym. Jak myślisz, który sposób okazał się lepszy i sprawił, że uczestnicy po nim, po nim sprawniej i szybciej byli w stanie wykonać wszystkie trenowane ruchy?
To, jak idzie uczestnikom, sprawdzano już podczas samej nauki. I wtedy zdecydowanie wygrała grupa pierwsza, czyli ta ćwicząca w porządku blokowym. Szczególnie na początku treningu wyniki grupy pierwszej były prawie dwa razy lepsze od grupy drugiej. W jednej z ostatnich sesji nauki, gdy testowano, jak idzie uczestnikom, ta przewaga już zmalała, ale nadal była na korzyść grupy pierwszej. Byli lepsi od drugiej około siedem procent. Czyli co? Wygrał schemat blokowy. Chwila, chwila. To jeszcze nie koniec historii. Najciekawsze jest to, co zdarzyło się po treningu. Gdy dziesięć minut po zakończeniu treningu przetestowano obie grupy ponownie, okazało się, że uczestnicy z drugiej grupy, czyli ci ćwiczący naprzemiennie w porządku mieszanym, wyprzedzili uczestników z pierwszej. Gdy powtórzono ten test dziesięć dni później, okazało się to samo. Ci z drugiej grupy wyraźnie wyprzedzali tych z pierwszej. Ten efekt nosi nazwę interferencji kontekstowej i jest w nim jeszcze kilka subtelności, o których powiemy sobie dokładniej w kursie. Ale największe odkrycie polega na tym, że sposób, w jaki nabywamy umiejętności, jest zupełnie nieintuicyjny. Gdy ćwiczymy w sposób blokowy, czyli długi czas przeznaczamy na trening jakiegoś pojedynczego aspektu, to rzeczywiście poprawiamy się w nim szybciej, niż gdybyśmy podzielili ten czas na trening kilku różnych elementów. I czujemy wyraźniej ten postęp. Gdy naukowcy testowali uczestników podczas treningu, ci z treningu blokowego wypadali dużo lepiej. Trenując w ten sposób też tak czujemy, widzimy to. Widzimy, że robimy większe postępy, widzimy stosunkowo szybką poprawę, więc zazwyczaj tak właśnie trenujemy, w sposób blokowy. No bo czemu nie, skoro czujemy, że to działa, prawda? Jednak to, czego nie widać i nie czuć tak wyraźnie, to to, że prawdziwe nabywanie umiejętności, tak samo zresztą jak na przykład wzrost mięśni czy długotrwałe zapamiętywanie informacji, odbywa się nie w czasie, ale po treningu. To po treningu twój mózg niejako porządkuje zebrane informacje i doświadczenia i na ich podstawie tworzy nowe połączenia nerwowe, czy buduje osłonki mielinowe wokół niektórych połączeń, aby przyspieszyć przepływ impulsu elektrycznego. Choć to mniej intuicyjne, to właśnie po treningu, a nie w trakcie, najmocniej uruchamiana jest cała neurologiczna machina odpowiedzialna za to, że czynimy długotrwałe postępy w jakiejś umiejętności. I okazuje się, że ten proces dużo lepiej jest pobudzany przez trening mieszany, przez co ostatecznie przyspiesza on tempo nabywania umiejętności. Czyli jeśli chcesz na przykład za pół godziny coś lepiej wykonywać, to jasne, trenuj przez pół godziny tę jedną rzecz. Ale jeśli zależy Ci na długotrwałym i możliwie najefektywniejszym nabyciu jakiejś umiejętności, to trenuj jej elementy w porządku mieszanym. Nie poświęcaj zbyt wiele czasu na jeden element, zamiast tego staraj się przeplatać ćwiczenia podczas jednej sesji treningowej. Chociaż podczas samego treningu w ten sposób możesz mieć wrażenie, że robisz mniejsze postępy, ostatecznie, jak pokazały badania, już dziesięć minut po treningu uzyskasz lepsze efekty.
I to jest właśnie jeden ze sposobów, w jakie poświęcając tyle samo czasu na trening czy naukę czegoś, możesz osiągnąć lepsze rezultaty. Lub analogicznie, ćwicząc coś mniej czasu, osiągnąć takie same rezultaty jak ktoś, kto trenuje wyraźnie dłużej. Mam nadzieję, że wykorzystasz tę informację. A gdybyś miał ochotę na więcej tego typu odkryć i chciałbyś poznać pełny przepis na to, jak możesz wycisnąć maksimum z każdej minuty swojego czasu, jaką poświęcasz na trening lub naukę czegoś i ten trening lub naukę wielokrotnie przyspieszyć, to przygotowałem dla Ciebie cały kurs na ten temat. Omnibus, przepis na szybsze doskonalenie dowolnej umiejętności. Tam już wgłębimy się dużo mocniej we wszystkie mechanizmy, które pozwolą Ci szybciej nabywać praktycznie dowolną umiejętność. Szczegóły, czego dokładnie nauczysz się w kursie, jak całość wygląda, ile kosztuje i oczywiście jak go nabyć, znajdziesz klikając tutaj w pudełko lub w link pod prezentacją. Jeśli temat brzmi dla Ciebie interesująco, to proszę zerknij, bo ten kurs będzie dostępny w sprzedaży tylko do czwartku szesnastego czerwca. Później całkowicie zniknie i może, jeszcze tego nie wiem, ale może już nigdy się nie ukaże ponownie w sprzedaży. Wszystko przez to, że planuję konsultować z tej wiedzy rozmaite szkoły muzyczne, językowe, szkoły nauki jazdy czy też kluby sportowe. To głównie z myślą o nich grzebałem tyle czasu w badaniach. Jeśli okaże się, że dla stworzenia przewagi konkurencyjnej i wyróżnienia się na rynku będzie im bardzo zależało i przekonają mnie, aby ta wiedza nie była dostępna dla każdego w formie kursu internetowego, to pewnie omnibus już więcej się nie ukaże. Nie wiem, czy tak wyjdzie, ale zaznaczam, jakie mam plany i jaki jest możliwy scenariusz, żeby później nie było pretensji. Więc jeśli informacje z kursu brzmią dla Ciebie interesująco, jeśli chcesz wiedzieć, jak robić tak szybkie postępy, na jakie pozwala Twój mózg, a on pozwala na dużo więcej niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni, to proszę kliknij teraz w link poniżej, przeczytaj ofertę kursu i zdecyduj, czy to coś dla Ciebie. Bo po szesnastego czerwca oferta Omnibusa zniknie. Może na przykład na kwartał, a może niestety na całe lata lub już na zawsze. Bez znaczenia jednak, co zdecydujesz w sprawie Omnibusa, mam nadzieję, że ta seria prezentacji wydała Ci się ciekawa. Szczególnie, że wiem, iż nie da się zastąpić Damiana. Ale że pracujemy już trochę razem i jako, że jak pewnie wiesz, jest fanem wszystkiego, co w naukowo potwierdzony sposób pozwala wydobywać z nas większy potencjał, wspierał mnie zarówno podczas tworzenia samego kursu, jak i tych prezentacji. Mam więc nadzieję, że znalazłeś w nich wartość. Dzięki za obejrzenie, dziękuję za wszystkie komentarze z pytaniami, odpowiedziami, uwagami, podziękowaniami i do ponownego usłyszenia.